Witam wszystkich bardzo serdecznie. Właśnie wybieram się na pocztę. To moja ulica. Cała wzdłuż. Niebo okropne. Mury. Padało wcześniej. Może nie zmoknę, może wyjdzie coś z tych żołędzi, kasztanów, nie wiem. Okaże się. Zrobię za chwilę pauzę i podjadę na pocztę. Ciekawe, czy mi się to uda. Witam Was ponownie. No i nie wiem, czy mi to wyjdzie, czy nie. Przyjechałam pod pocztę, bo muszę list wysłać polecony. Za chwilę załatwię, wyślę list i wrócę do Was. Może mi się uda to nagrywanie. Zobaczymy. A teraz tak, czekam przed drzwiami, bo tam już są dwie osoby, więc odległość nadal obowiązuje. Max 3 person, maksimum 3 osoby. No to jeszcze chyba wejdę. To na razie, do potem. I znów jestem z powrotem. Za 2 godziny mogę tutaj stać. Zatrzymałam się koło dworca Sulzbach an der Murr. Rozejrzę się, czy gdzieś rosną kasztany. Bo chciałam pojechać koło szkoły na parking. O, tu taka fajna restauracja. Chciałam tam pojechać, ale tam drogę remontują i nie ma dojazdu. Ale wieje. Widzicie, jak liście lecą? Zimno. Dobrze, że nie pada, bo wcześniej padało. Ale sypie liśćmi. Tam chyba dalej jest kasztan. Ale potem zobaczę. Chyba mnie tu wywieje z tego Sulzbach. Tu mamy przejście na dwa perony chyba tylko. Tak, na dwa perony. O, a z tej strony mamy słoneczko.
Tu jest coś takiego, ale ja nie wiem, czy to są do zmiany torów, czy szyn, jakieś zwrotnice, czy co. Nie mam pojęcia. Może ktoś mi powie, co to jest. A nie, winda? Żeby w dół pojechać. Może jak ktoś jest wózkiem inwalidzkim. Tak. To może sobie wjechać w dół. No tak. No winda. No człowiek nie korzysta, to nie wie. I tu wam pokażę okolice troszkę. Sulzbach leży na trasie krajowej, na drodze krajowej. To już tego nie ma. Trochę tak wygląda. No cóż, to jest taka mieścina, nie za duża. To tak to wygląda. Ale wyświetlanie napisów jest. Nie wiem, czy to widzicie. Leży Sulzbach przy drodze krajowej B14. Na linii kolejowej Stuttgart Gaildorf, Geidorf, nie wiem, jak to się wymawia. Tu z tej strony wam trochę pokażę. O, zobaczę, może tam jakieś żołędzie. Przejdę się tak troszkę peronem. O, mamy godzinę 16 po południu. Pada, pada. Nawet chyba kasy są nieczynne, tylko się bilety do pociągu kupuje. No, zaraz zobaczę z drugiej strony. A tu się kupuje w tym automacie bilety. I tyle. O, tam dalej widzę, nie wiem, jarzębina czy co. To może urwę. Ale chyba tam po prawo widzę kasztana. Kasztanowca. Zaraz zobaczę. A tu dzika róża. Może coś urwę. Miałam rękawiczkę. Nie urwę chyba za bardzo. No, parę sztuk to są na dole. Sobie pozrywam. Widzicie? Pędzę, pędzę. I nic wam nie pokazuję. Tak się zagapiłam na te dzikie róże.
O, tam taka plamka jasna na niebie, a dalej ciemno granatowo. I wieje. Tutaj troszkę nie wieje, ale tu na niebie, patrzcie, patrzcie, jak lecą liście. O, teraz jak dmucha. Patrzcie, jakby śnieg padał. No, kto tu do mnie przyjedzie? Nikogo nie widać, nawet pociągu nie ma. Ale wiatr się zerwał. Tutaj też są jakieś róże, ale te kulki tutaj tak wysoko, że ja nie pofrunę. Także wracamy tutaj do tego głogu. I może parę do torebki uda mi się zebrać. Zobaczymy. Bo wybieram takie najładniejsze sobie może. Ale niektóre takie rozciapciane już. Jak one wyschną, to nie będzie co zdobić. Jak się wysuszą, to będą takie pomarszczone. <clears throat> Ała. Oj, ciężko jedną ręką wszystko robić. O, nawet szyszeczkę mam jedną. O, szyszeczka też by się przydała. Można pomalować. O, a teraz jak nie jechało, tak nie jedzie. A teraz jedzie sobie towarowy. Jeden towarowy i drugi osobowy. Właśnie przyjechał. Pewnie ludzi przywiózł z pracy, ze Stuttgartu. Ciekawe. A ja wracam do tych szyszek. Gdzieś tu miałam szyszkę.
O, mam szyszeczkę. Taką ładniutką. Widzisz? Widzicie? Widzisz, mój widzu, czy nie widzisz? Więcej szyszek nie widzę, ja sama. Ślepa już jestem, czy co? Głóg jeszcze tu jeden się trafił, ładny. To mięciutkie, nieładne. Boże, igły mi lecą w oczy. Nie mam dosyć. No chyba dzisiaj nie jest pogoda na te... O, jeszcze coś ładnego tu rośnie. O, i znowu kot popędził. Mi już wystarczy jeden w domu. Kić, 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 kić. To nie jest czarny bez, bo czarny bez rośnie w innych kiściach. Ale też jest coś ciekawego. Zobaczcie. Ślicznie to wygląda. O, nawet sporo tego tu jest. Na tym krzaczku. Fajnie to wygląda. Także już nie zrywam tych kulek. Tego głogu. Przejdę się tu kawałek dalej, bo chyba jest kasztanowiec sam, ale no zobaczę, okaże się. Kasztanki by mi się przydały, żołędzie też zresztą. No i szyszki, dwie szyszki chyba mam tylko. Zobaczymy. Chyba kasztanowiec. I chyba drugi. Tak. O, fajnie. Są kasztanki. O, nawet dobrze, że wieje wiatr, bo jak te liście rozpędza, kasztany widać. O, super.
A tu panu po aucie tak dzwoniły, że szkoda gadać. O, zobaczcie, jakie piękne. Niepotłuczone, śliczne. I do torebki. Jednak opłacił się spacerek. O, jakie piękne. Następne. No, nawet dobrze, że tu podjechałam. Nie spodziewałam się, że będzie tu tyle. Jeszcze tu są o takie w łupinkach. Może te łupinki też bym wykorzystała? Nie wiem. Idę zobaczyć pod to drugie drzewo. Może ładniejsze? Żebym tylko w łeb nie dostała. Bo przy tym wietrze można zarobić. Patrzcie, jak ich tu pełno jest. Patrzcie, jaki wiatr. Aha, bo ja stoję pod drzewem i na razie mnie jeszcze deszcz nie sięga. Ale czuję na ręce, że mam już mokre. Ale lecą kasztany. Jeszcze nie dostałam w głowę. Jak dostanę, to pewnie się zwinę stąd. A tutaj ten... O, a tu jak sypnęło, o. Widzicie? Spadają.
Jeszcze parę sztuk wezmę i koniec. I może się wybiorę w inny dzień. Jak tyle tu jest, to nie znikną. Wybiorę się w inny, bo jeszcze by mi zależało, żeby mieć tak żołędzie, kasztany. Co by jeszcze dołożyć? Żołędzie, kasztany. A może łupinki jeszcze wykorzystać? Ale one są takie brzydkie, czarne. To chyba nie. A może się poświęcę dzisiaj i nazbieram tych kasztanów i zrobię samych kasztanów i zobaczę, jaki będzie efekt. A jak mi się nie spodoba, to wybiorę dzień, pójdę do lasu i tam sobie poszukam żołędzi. Zobaczymy. O, śliczne. Śliczne, śliczne. Chciałabym jeszcze kawałek pójść z wami nad rzeczkę, ale nie tak zimno, to chyba kaczek nie będzie dzisiaj. A zresztą ja nie mam chleba. W ogóle to muszę upiec chleb, ale ciągle mam coś innego do zrobienia. O, jeszcze tu mamy trochę. O, zobaczcie. Tak macham jak zwykle telefonem, bo jestem z torebką i tak tu ładuję do torebki, tu zbieram, tu komórkę muszę trzymać i tak nie bardzo wszystko naraz wychodzi. Jak jest druga osoba, to wtedy może łatwiej to idzie. Dobra, zbieram jakim się nawijam pod rękę, tylko całe. Już takie mokre. A no tak, padało, ale one też takie łupinki mają mokre.
To tu jeszcze, gdzie jeszcze? O. Nie, starczy, bo mi już ciężko. To przejdziemy się jeszcze kawałeczek. Z tej strony na mostek. Nie, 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 nie. Coraz mocniej pada. Nie idziemy. Pod drzewami jeszcze się wytrzymywało, ale teraz tutaj to już nie. O, z tej strony najwyżej. O, znowu przyleciał pociąg. Z tej strony wam pokażę budynek dworca. Bahnhof. O, ale pada. Zły dzień wybrałam na ten spacer. I jeszcze rzut oka na ten budyneczek. A jeszcze w sandałach, by się nie przeziębiła. Z przodu wam jeszcze pokażę tutaj te ławeczki, gdzie można przyjść, usiąść sobie na kawkę, na piwko, na obiadek. A jeszcze w masce na brodzie jestem, bo byłam na poczcie. Nie wiem, czy mnie było widać, a nie chcę tutaj klikać, żebym coś nie skrzaniła. Ostatnio trochę tam namieszałam w tym telefonie. Dobra, jedziemy do domku. Żegnam Was. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Miłego popołudnia życzę i wieczoru. Pa, pa, buziaczki.